I znowu witamy w podcaście. Mamy już październik.
I to jest 13. podcast, czyli szczęśliwy. Albo nieszczęśliwy, zależy. Czy ktoś wierzy?
Jak jesteś studentem, to mniej szczęśliwy, bo wróciłeś na uczelnię.
Uuu, no tak. Za tym nie tęsknię, ale tęsknię za tym, kiedy się kończyło. I miałeś 3 miesiące wolnego, a nie 3 tygodnie. No ale cóż.
Coś musi się kończyć, żeby mogło się zacząć.
Dokładnie. A my dzisiaj dla Was wracamy z garścią bardzo ciekawych newsów technologicznych. Zaczniemy od Krzyśka.
Dobrze, ja mam mnóstwo elektryzujących wiadomości. Zła wiadomość to taka, że czeka nas podwyżka prądu od przyszłego roku.
No.
Czeka nas wszystkich, więc nasze smart domy staną się być może bardziej opłacalne, bo na przykład dzięki naszym smart domom oszczędzamy prąd, bo wyłącza nam się światło, mamy czujki ruchu i nie zużywamy prądu tak namiętnie. Ale zła wiadomość także dla ludzi, którzy myśleli, że zaoszczędzą i założyli panele fotowoltaiczne. Okazuje się, że w dniach tych najbardziej nasłonecznionych, kiedy nasza energia jest produkowana najefektywniej, Tauron nie będzie jej odbierał. Po prostu będzie wyłączał odbiór z paneli, <laughs> ponieważ transformatory nie wytrzymują tych przepięć.
<laughs> To miło z ich strony. A no to super, czyli ogółem kolejny raz Tauron, dzięki, że możemy na Was liczyć.
W sumie to nie Tauron, to cała nasza polska sieć energetyczna w tych najbardziej produktywnych dniach będą wyłączali panele i wiatraki.
Czyli będą tylko i wyłącznie pozwalać na to, jak będzie zachmurzenie i padać. Wtedy najlepsze.
Ewentualnie w zimę.
I w zimę. Cudownie, dzięki wielkie. No, znaczy jeżeli chodzi o oszczędności, no to fakt. Fakt, że Smart Dom trochę pozwala oszczędzić. Ja powiem szczerze, że LEDy strasznie oszczędzają. Jak ja wszystkie światła wymieniłem na LEDowe u siebie i pozbyłem się tych swoich starych żarówek, to sporo mi ceny spadły za miesięczne wykorzystanie prądu, ale potem dokoptowałem to ogromną ilością sprzętu i podskoczyło jeszcze w górę. No ale cóż, coś za coś.
Teraz będziesz musiał oszczędzać.
A ja mam newsa, który mnie mocno zelektryzował, jeżeli chodzi o nowe rzeczy, bo kojarzysz Ring Alarm, nie?
Oczywiście.
Czyli to jest ten taki dron kamerka, który ma ogółem taka kamera, co lata nam po mieszkaniu i straszy ogółem wszystkich niepożądanych gości oraz naszego kota, najprawdopodobniej, który myśli, że już nas kompletnie opętało i puszczamy coś, co lata po domu. Zaczynają się zapisy. A jeszcze 3 tygodnie temu byłem na konferencji prasowej, na której był szef Ring i zadałem mu to pytanie. Powiedziałem, kiedy będzie można to kupić? A on powiedział, że mam być cierpliwy, bo wkrótce. Nie wierzyłem mu. A proszę.
Cierpliwość popłaca.
Cierpliwość popłaca i naprawdę będę jedną z tych osób, które będą spamowały Ring, że chcę taką jedną do siebie, żeby mi latała. No przecież to jest marzenie. Lata ci kamera po domu. No bardziej creepy się nie da. Wyobrażasz sobie wchodzić, nie wiem, moja teściowa albo ktokolwiek do mieszkania, który tak twierdzi, że wszystko już jest automatyczne i może ją zamknąć. I kiedyś mówiłem, że to nieprawda, ale od kiedy zamontowałem elektroniczne zamki i rolety, to już jest prawdą. I teraz jeszcze będzie ją latająca kamera witała.
Dobrze, obiecuję, że ja ich też będę spamował, żeby tobie dali to urządzenie, żeby się opisał i żeby mógł z przyjemnością o tym przeczytać. I kolejny dowód na to, że Polak potrafi, że producent potrafi, będziemy mogli czuć się bezpiecznie na odcinkowych pomiarach prędkości. Firma Mio, która robi kamery samochodowe, postanowiła zaimplementować oprogramowanie, które powie ci, że wjechałeś w odcinkowy pomiar, jedziesz z jaką prędkością, kiedy się skończy i ewentualnie jeśli się okazuje, że przekroczyłeś prędkość, powie ci, do jakiej masz zwolnić, aby kara nie przyszła.
Matko jedyna, nareszcie A1 będzie się dało jechać, aczkolwiek tam jest cały czas 70 taka wredna, ale to jest genialne. No przecież to jest... Ja nie jestem osobą, która wybitnie, nie wiem, przestrzega jakoś super ograniczeń. Zdarza mi się czasami je niestety trochę nagiąć. Niemniej jednak, jak jest ten taki odcinkowy właśnie na A1, jedziesz te 140 po autostradzie, nagle 70. Przecież człowiek może umrzeć z nudów przez ponad 40 km. A tutaj takie Mio przyjdzie i powie, teraz możesz jechać stówką, a potem 3 na godzinę. <laughs> I wszyscy po prostu przed tym będą takie ślimaki się toczyły.
Albo dostaniesz komunikat, zasymuluj awarię opony przez 3 minuty. <laughs>
<laughs> Zasymuluj awarię, ale kolejna wersja powinna być taka, dostaniesz taki mandat, nie? I cyk. I po prostu od razu cię informuję i tak patrzysz, no dobra, niech będzie.
No dobra, symuluję.
<laughs> A ja do pana z Ikeą przychodzę. Z Ikeą i Symfoniskiem. Wierzę, że oni lubią robić rzeczy takie no smart trochę wspólnie i kolejno mają lampę, która znowu też będzie głośnikiem, jest całkiem ładna. Fajnie, że takie rzeczy wymyślają. I ogółem IKEA też wypuściła nowy oczyszczacz powietrza, który też ma trochę udawać meble ogółem. On będzie stolikiem i oczyszczaczem powietrza.
Ładne i funkcjonalne rzeczy są dobre, bo są ładne i funkcjonalne.
Tak, a tanie wino jest dobre, bo jest tanie i no cóż, możemy nazwać go winem. Albo już chyba winem napojopodobnym, ale w tym wypadku akurat, no to jest całkiem, całkiem spoko. Mam nadzieję, że będzie trochę lepsza jakość niż mój stół z Ikei, bo dzisiaj wylałem na nim trochę wody, się zapomniałem i mam teraz taki burchel w miejscu, w którym wylała się woda. Tam po prostu masakra jest czasami z tą jakością, ale może tym razem będzie trochę lepiej, co?
No i oczywiście zostaje odwieczne pytanie, ile to będzie nas kosztować.
No w sumie nie wiem. Można było sprawdzić. Wydaje mi się, że chyba IKEA już pokazuje ceny. Niemniej jednak będzie coś ciekawego, więc i ten Symfonisk. Już coraz więcej tych rzeczy można w IKEA dostać. Fajnie.
Ja mam jeszcze informację o naszym sklepie, który lubimy, który jest ze Śląska, który sprzedaje świetne technologie i dodatkowo staje się jeszcze bardziej ekologiczny.
Biedronka?
Nie, X-kom.
A, to ja mówię.
Zainwestował w linię pakującą swoje sprzęty. Dzięki temu zużyją o 30% mniej tektury. Dodatkowo mogą jeszcze szybciej je pakować i dostarczać do nas.
No wiesz co, było sporo akcji o tym, że x-kom zdecydował się, nie wiem, słuchawki pakować do czegoś, do opakowania, w którym by się spokojnie samochód zmieścił. I było trochę tego, więc fajnie, że no, po prostu spojrzeli na swoje błędy i powiedzieli, okej, zmieniamy to i teraz będzie lepiej, jeżeli chodzi o sprzęty. No x-kom ma sporo tego i nawet smart home'owego sprzętu ma coraz więcej. A to, że to będzie jeszcze szybciej, no to ekstra.
Tak. Tylko korzystać.
Teraz ja wracam z Amazonem. Amazon i jego najnowszy produkt, czyli Echo Show. Echo Show 15 i dla mnie to jest coś świetnego, bo to jest taki większy niż tablet, bo to ma prawie, to jest 15,6 cala, czyli praktycznie tyle co laptop. I to jest taki tablet, który wieszasz na ścianie na przykład i pełni ala funkcję obrazu, ale poza tym jest właśnie twoim smart home'owym takim hubem, gdzie masz dostęp do kalendarza, podglądu z kamer, on ma rozpoznawanie twarzy, no i wszystko to, co robił głośniki Amazona z wyświetlaczem, no to masz na dużym ekranie i to jest naprawdę coś fajnego. I powiem szczerze, że jak zobaczyłem, stwierdziłem, kurde, chcę to mieć.
A ja ci powiem, że ja pamiętam czasy, kiedy najlepsze komputery miały monitory 14-calowe, więc taki wyświetlacz jest większy niż monitor komputera, na którym myśmy pewnie pracowali.
Dokładnie. I będzie kosztowało 250 dolców, czyli trochę ponad tysiaka. Moim zdaniem, jak za takie urządzenie, to to jest dobra cena.
Tak, pod warunkiem, że lubisz Amazona i ich ekosystem.
No, to jest fakt, że trochę on w Polsce jest taki, gdyby kurczę Apple zdecydowało się nie skopiować, bo oni nie kopiują rzeczy, tylko
Stworzyć na nowo.
stworzyć na nowo taki Echo Show, to brałbym w ciemno.
A ja zostaję z nadzieją, że Google też pójdzie w tą stronę.
No to trzymamy kciuki za Google'a i za Apple'a, a w międzyczasie dziękujemy Amazonowi, bo sprzęt jest naprawdę fajny. Koniecznie sobie wejdźcie na newsa na SmartMe i zobaczcie, jak wygląda na żywo, bo wygląda obłędnie.
Więc wyścig czas zacząć. A teraz news z dedykacją dla naszych żon i wszystkich niższych wzrostem osób.
Takich poniżej 1,60 m. Madzia, to jest coś dla Ciebie.
Tak, paczkomaty mają nową usługę, gdzie możesz zaznaczyć: jestem człowiekiem niższym i proszę umieścić paczkę nisko, abym mógł dosięgnąć i nie musiał prosić na przykład męża, aby odbierał mi paczkę.
Ale to jest naprawdę genialne, o czym się na przykład nie wie. W sensie, dla mnie to nigdy nie było problemem. To sporo było upierdliwe, jak coś było wysoko, ale upierdliwe. A jak rozmawiałem właśnie z Madzią, No to jeżeli coś było, i dajmy na to, że oni uwielbiają zawsze te największe dać, nie? Czyli przychodzi ci odkurzacz i na tą najwyższą paczkę i baw się, nie? Spróbuj go wyciągnąć. A teraz to jest naprawdę fajne i też dla osób niepełnosprawnych, które są na wózkach na przykład i będą mogły zaznaczyć, że chcą też odbierać, będą bardziej samodzielne, bo nie będą się już musiały obawiać tego, że ta paczka będzie tam, gdzie oni po prostu nie sięgną. Więc InPost kolejny plus za rozwiązanie problemu, o którym nie wiedziałem, ale jak go rozwiązaliście, to mówię, no faktycznie, był taki problem, a teraz go rozwiązali.
To ja bym prosił jeszcze o drugą opcję. Zaznaczam, że jestem wysoki, bo wolę sięgać wysoko niż się schylać.
No matko jedyna, nie każdemu nie dogodzisz, no po prostu Krzysiek.
No nie, no wtedy kurier wie, że paczki dla niskich daje nisko, dla mnie daje wysoko i wszyscy są szczęśliwi.
A ja poproszę tylko z po prawej stronie, bo ja tylko w prawą stronę, no. No ja chcę tylko po prostu co trzecią. I chciałbym, żeby one były w środku wyściełane takim różowym mchem.
To musisz zamawiać różowy mech.
No. Czas ocieplić pewnego giganta, a konkretnie mówiąc Facebooka, bo Facebook zdecydował się, że rozłoży gigantyczny kabel, na którym skorzysta, uwaga, prawie 3 miliardy ludzi. I on będzie miał długość 45 tysięcy kilometrów, na początku miał być 37 tysięcy, teraz będzie 45 i kosztuje bagatela 7,8 miliarda dolarów.
Tak, i znowu mamy grupę ludzi, którzy inwestują w tradycyjne przewody, a na przykład Elon Musk ze swoimi satelitami i komunikacją bezprzewodową idzie w zupełnie inną stronę.
Więc i w sumie spoko, że wiesz, jeden idzie w jedną, drugi w drugą i w efekcie wszyscy powinni mieć dostęp do internetu, bo to jest trochę takie już, no, to jest pierwsza potrzeba trochę, nie? Żeby mieć dostęp do internetu i każdy moim zdaniem powinien mieć. I pamiętajmy, no my jesteśmy w takiej trochę klatce tej swojej w Europie, nie? To wszystko jest fajnie, no a są właśnie te rejony, gdzie nie ma szans, żeby mieć internet, no bo ten kabel, o którym mówimy, to jest tu Afryka. I on po prostu oplecie całą Afrykę, a w tej wersji zmodyfikowanej ma tam dotrzeć również do Bliskiego Wschodu, tam na Pakistan, Irak, Iran i oni również mają mieć dostęp do internetu.
Tak, no musimy zauważyć, że dla nas, Europejczyków, internet jest po pierwsze ważnym narzędziem pracy, bo coraz więcej pracujemy zdalnie.
Mhm.
Po drugie, no nieśmiertelna rozrywka. Myślę, że w Afryce ciężej będzie pracować przez internet, przynajmniej przez ten czas przejściowy, ale jako kanał informacyjny myślę sprawdzi się zupełnie.
Też, ale też do szkół na przykład, czy coś takiego, to im się to przyda. No i pozwoli im na rozwój. Pozwoli im na rozwój, który tam jest w tych rejonach potrzebny. Więc ja się cieszę, wiadomo, no Facebook niczego nie robi za darmo, to nie udawajmy, ale rozwija to i wykorzystuje swoją potęgę, żeby zrobić coś, na czym skorzystają ludzie. I to 3 miliardy ludzi, więc dużo.
Więc pochwalamy.
Ariel przyzwyczaił nas do tego, że wiadomości o Apple'u są jego, a tym razem ja was zaskoczę, ja znalazłem newsa o Apple'u, więc jeśli ktoś z was planuje kupić iPhone'a 13 i jeszcze tego nie zrobił, najkorzystniej zrobić to we Francji, ponieważ we Francji dostaniemy standardowe słuchawki, których już w żadnym innym kraju nie dodają do opakowania.
Złodziej. Tak samo jak kabla. A wiesz, co oni wszyscy robią z tym kablem? Ten w Facebooku robią. Ja jestem na 100% pewien. Oni po prostu wszystkie te kable, które zaoszczędzili przy iPhone'ach 13 i 12, złączyli w jeden i to jest ten kabel od Facebooka.
Nieprawda, bo <laughs> kable z iPhone'ów są miedziane, a ten z Facebooka będzie aluminiowy.
No to miedziane sprzedali na złomie i kupili za to aluminium, z którego robią ten od Facebooka.
Nie. Apple twierdzi, że to wszystko w ramach ekologii. Zrezygnowali ze słuchawek, zrezygnowali z kabli, zrezygnowali z folii, która otacza pudełko i dali tylko małe plomby. A to wszystko jest nie do końca prawdą, ponieważ standardowe naklejki zrobione z plastiku dodają w dalszym ciągu do każdego swojego urządzenia.
No to jakbyś poszedł do Starbucksa, wziął kubek i by nie było logo Starbucksa. No i co ty wtedy wrzucisz na Insta? Hello.
No nie, no logo masz oczywiście na pudełku, na urządzeniu. Chodzi o to, że takie naklejki są świetną reklamą dla naszego producenta i te naklejki, znaczy nie dokładnie te, ale różne formy ugryzionego jabłuszka są dodawane do urządzeń już od 1977 roku.
Jezu, no to długo.
Długo, tak. Wtedy była straszna moda na wlepy, które przyklejało się wszędzie. Pewnie do Europy przybyło to troszkę później, bo ja pamiętam te czasy, kiedy przyklejało się wszędzie jakieś durne naklejki i w ten sposób reklamują się do tej pory.
No jest to takie trochę kultowe. Ciekawe, czy z tego w pewnym momencie zrezygnują na rzecz właśnie całkowicie ekologii. Tak samo te wszystkie karteczki, instrukcje. Przecież to można by zrobić, żeby to było bezpośrednio w jakiś sposób na iPhone'ie, nie?
Tak, no na przykład Blebox już nie daje instrukcji, tylko daje QR kod, który sobie wczytujesz i czytasz instrukcję przez internet.
Można? Można. A chłopaki są przecież tutaj od nas z Polski.
Dlatego o nich wspomniałem.
No i super.
Skoro mamy październik, to każdy z Polaków przebywających na terenie Rzeczpospolitej powinien dokonać obowiązku i dokonać spisu powszechnego. Spisałeś się?
Pierwszego dnia od razu przecież wiadomo było, że jest szansa, że wygram tą Toyotkę czy coś, nie? Potem się okazało, chyba tam jacyś burmistrzowie z PiSu wygrali, ale to całkowity przypadek. Tak samo jak wtedy z tą babką z insygnią.
Ale ja nie o tym. Oczywiście GUS w każdym mailu zaznaczał, że twoje dane są pilnie strzeżone, chronione i bezpieczne, a okazuje się, że 500 Tak, 450 adresów mail wyciekło do sieci.
No Jezu, wielki problem. Chociaż nie pół miliona, albo 5 milionów. Patrz, ile oni tych mieli, to promil jest.
No, 500 osób to te, które będą dostawać spamy od wszystkich producentów, którzy wiedzą już o nich kompletnie wszystko teraz na pewno.
No panie, to wiesz, ja tyle spamu tego dostaję. U nas na wiosce to wiesz, to po prostu to przychodzi tonami. No słabo, znowu coś się ujawniło. Znowu wyciekły dane, pewnie przez jakiś błąd ludzki albo przez atak hakerski. Niemniej jednak kolejny raz słyszymy o tym, że no co, że osoby, które są poszkodowane, w ogóle nawet nie wiedziały, że mogą być poszkodowane, nie?
Także znowu polska informatyzacja nie jest w tym punkcie, w którym powinna być, abyśmy czuli się bezpiecznie.
O, to było mądre teraz. No, pięknie.
Dziękuję. Po informatyzacji bezpieczeństwa i wygody, Ariel.
O ZUS-ie teraz będziemy gadać?
Nie, wiem, że też trzeba od 1 października, ale wiem, że ty używasz już go od jakiegoś czasu. Chodzi o e-TOLL.
O, już się zastanawiam.
Opowiedz o swoich wrażeniach.
E-TOLL jest genialną aplikacją. Po pierwsze, jest bardzo szybka rejestracja. Maksymalnie 3 godziny. I potrzebujecie tylko dwóch melisek, ale słyszałem, że dorzucają, że jak napiszesz do ministerstwa, że chcesz robić e-TOLL, to ci wyślą meliskę. No jeżeli chodzi po prostu o tą aplikację, to jest tak masakrycznie wszystko złe, że aż mi zęby zgrzytają. Jest podaj dane i dajesz swój ten profil taki zaufany, nie? Musisz się zalogować, w którym jest wszystko.
W którym jest wszystko.
Oczywiście wszystko musisz wklepać z palca. A potem musisz podać dane swojego samochodu. I co? I również musisz wszystko wklepać z palca, mimo że jest elektroniczna baza danych wszystkich aut. I też mógłbyś przecież sobie spokojnie je dodać, ale nie. Wszystko jest z palucha, milion razy, nie pamiętam ile tam logowanie, przelogowywanie. A w jednym momencie, bo ja byłem jedną z pierwszych osób, które właśnie to testowało, no to wyskakuje ci coś tam, że musisz chyba z 400 zł jakiejś, nie opłaty, tylko saldo sobie doładować. Panie, za 400 zł, co ja, ile ja bym musiał z Poznania tam, nie wiem, na Niemcy jechać?
Za 400 zł to ja z Seicento kupię.
No co kupię. A to była abstrakcja. Mam nadzieję, bo powiem szczerze, że ja się e-tollem bawiłem no te 2 czy 3 miesiące temu. Może to troszkę zmienili, bo jak ostatnio byłem na Węgrzech, to też czytałem recenzję apki na tamtejsze rowery i recenzja średnio miała chyba 1,2. Z iluś tam recenzji ogółem wszystkie były, chyba was pogrzało, że mam wam dać kaucji chyba 200 euro, nie? Wchodzę, żeby zobaczyć i było tej kaucji chyba 20 groszy, czy jakoś tak, więc zmienili to. Może w e-tollu też to troszeczkę poprawili, muszę go użyć. Niemniej jednak, jak mam w jednej ręce Viatoll, ten z A4 i z A1, który działa tak, jak działać powinien. No po prostu przejeżdżasz, doładowujesz sobie kartę, ściągasz z karty i koniec historii. Wielki problem. Oni po prostu musieli zrobić aplikację, która jest tak problematyczna.
Się nagadałem, ale mnie zirytował ten e-toll.
Nie no, spytałem ciebie o to, bo gdzieś czytałem, że musisz go ręcznie włączać, jak wjeżdżasz na autostradę i wyłączać w momencie wyjazdu z autostrady, żeby odpowiednia płatność się naliczyła.
Tak, jeszcze musisz mówić, w sensie tak, określasz, kiedy chcesz przejechać i kiedy wyjedziesz. No bardzo, bardzo fajne. No po prostu, wiesz, dajesz, będę jutro jechał o 14 na przykład.
A jak się spóźnisz?
No to nie wiem, bo jeszcze ani razu mi się go nie udało jakoś poprawnie użyć. Bo zawsze po prostu wjeżdżam na tę autostradę i mam takie e-toll. O Boże, nie, dobra, na bramki i hajsem, bo się nie da.
I znowu musiałbym powtórzyć, że polska <laughs> informatyzacja jest nie tam, gdzie trzeba.
Oj nie.
I na koniec taka ciekawostka może mało technologiczna,
Buu, buu.
ale jest ciekawa. Ponad połowa uczniów źle ocenia nauczanie zdalne, a ponad połowa uczniów nie chce wracać do szkoły.
No to, czekaj, mamy ponad połowa i ponad połowa, to mi się nie spina do jedynki. To jest takie 1,02 trochę.
<laughs> No właśnie tak. Po prostu większość uczniów <laughs> wolałoby się nie uczyć, tak wywnioskowałem z tego artykułu.
No to to jest coś, co mnie szczególnie zaskoczyło, wiesz? Nie uczyłem się zdalnie. Czy to jest efektywne? Nie. Jest kompletnie nieefektywne. Czy to się ludziom podoba, w sensie dzieciakom? Ja spędzałem godziny przed komputerem, grałem w Gothica, więc podejrzewam, że kukułka nam tu kuka. Kuku.
Nie szkodzi to smart kukułka.
Smart kukułka. Zatem, wracając do tematu, bo kukułka wybiła. Więc ja uwielbiałem grać w Gothica i inne gierki, więc myślę, żeby mi się podobało. Ale ciężko mi określić, nie próbowałem, nie mam też dziecka, żeby wiedzieć, jak to wyglądało, ale no, raczej sądzę, że to się nie zadomowi, że nauka zdalna będzie na okres pandemii, czy tam była na okres pandemii i koniec, nie będzie już raczej do tego powrotu.
I tak, i tak, ponad połowa uczniów będzie niezadowolona.
Zawsze, zawsze ponad połowa musi być niezadowolona. No to jest takie normalne.
Zupełnie jak przy e-tollu.
Pięknym etolowym akcentem, jeżeli słuchacie nas w samochodzie i aktualnie musicie przejechać przez bramki gdzieś w Poznaniu albo właśnie jadąc na Wrocław, to powodzenia. Trzymamy za was kciuki.
Sprawdźcie, czy wszystkie trzy diody świecą na zielono.
Trzy diody?
No, podobno muszą się świecić trzy ikony na zielono, żebyś wiedział, że działa prawidłowo i że możesz jechać.
Matko jedyne, jak to można było skomplikować? Za moich czasów jeszcze nie było ikon.
<laughs> To teraz podobno są. Nie wiem, nie rejestrowałem się, nie przeżyłem tego, ale...
To jest jak w mObywatelu logowanie Face'em, Face ID. I wchodzisz, masz, czy chcesz logować Face ID? Oczywiście. I potem jak zalogujesz Face ID, to musisz wpisać PIN.
Tak, Face ID jest po to,
Móc wpisać PIN. No po prostu nie rozumiem.
żeby cię urzędnik mógł zobaczyć.
No ale tym pięknym akcentem kończymy pierwszy podcast w październiku. Zapraszamy Was na kolejny i oczywiście na SmartMe, na naszego YouTube'a, na Face'a, na grupy i wszędzie tam, gdzie spotkacie Krzyśka.
I Ariela.
Powodzenia na e-tollu.